Słuchajcie, dzisiaj wyjeżdżamy do Turcji. W związku z tym postanowiłem uatrakcyjnić troszeczkę te nasze filmy i proponuję Wam karty paliwowe. To znaczy, proponuję kartę paliwową za 100 zł, jeżeli jest przy filmie minimum 200 lajków. Jeżeli będzie tych lajków minimum 400, będzie to karta paliwowa za 200 zł. A teraz co trzeba zrobić, żeby taką kartę dostać? A mianowicie trzeba zalajkować film i napisać komentarz. Jak będzie wybierana osoba? A mianowicie w ten sposób, że to YouTube wybierze i wskaże najpopularniejszy post i ten, który go napisze, dostanie taką kartę paliwową. Pamiętajcie tylko, że my jedziemy do Turcji, więc wysyłka tych kart nastąpi po naszym powrocie, czyli po 20 października.